Cześć, tutaj Thuni, a dzisiaj odcinek z jedynek najgorszych dla tryhardów. Nie no, sobie żartuję, jedynki jest dobrze pograć. No a my tutaj będziemy robili sobie te placementy, bo dopiero cztery na dziesięć meczy jest rozegranych, więc przechodzimy do pierwszego meczu. Okej, więc mamy nasz pierwszy mecz na Grizzly. Ja w sumie tego nie przemyślałem, mogłem, mogłem się trochę rozgrzać na freeplayu. A nie tak od razu na głęboką wodę, ale trzeba sobie jakoś poradzić. W cyk flick. No nie, to nie weszło. Dobra. O, close było. Ja ogólnie trochę postaram się tutaj tłumaczyć, co robię, chociaż nie jestem jakimś mistrzem jedynek. Ale może ktoś by chciał się dowiedzieć, co na jedynkach ważne, więc od czasu do czasu coś powiem, jak będę pamiętał. Proszę podejść do mnie. Podjechał, dobra. Easy flick. Z side flipa, więc taki wysoki, szybko podbija piłeczkę. No i co? To są nasze placementy, więc musimy trochę tak bardziej ostrożnie zagrać, żeby sobie mieć jak najwyższą rangę po tych placementach. Bo jedynki to ja ogólnie sobie czasami gram, to casuale jedynki, także ja sobie mechaniki poćwiczyć, bo fajnie jest sobie ćwiczyć mechaniki, jak cały czas masz kontakt z tą piłką i ćwiczysz ogólnie gra zagrywki jeden na jeden, które się często przydają na meczu. dwa na dwa, czy to trzy na trzy, czy ja go zniszczę? Nie dałem rady go zniszczyć. O kurde, czy to wejdzie? Nie, za wolno jest. O, dał mi opena, <laughs> a ja nie trafiłem. Oj nie. O, czy to wejdzie? Ja pierdzielę. <laughs> On się wywalił, mam open goala teraz. O nie, dobra. Za bardzo się pośpieszyłem z tym flikiem. Dobra, jak, jak on to odbije? Tak odbił. Dobra, tutaj trochę się zagubiłem i samobója strzeliłem, serio. W tym filmie sobie zrobimy dwa mecze z jedynek, żeby się jakoś tak bardzo nie tiltować, bo jedynki potrafią być tiltujące, zwłaszcza dla mnie. Też chyba każdy się trochę tiltuje na jedynkach. Ten przeciwnik myślę, że jest do ugrania ogólnie. <laughs> Bo oboje misplayujemy, ale on misplayuje jeszcze bardziej <laughs> ode mnie. Od razu ze strzałem lecimy. O matko bosko, jak ja tego nie trafiłem. Tutaj troluję. Troluję sam sobie. Nie no, naprawdę. To granie bez rozgrzewki to nie był dobry pomysł. Nie no, ja, ja nie, nie dam rady strzelić. Niby taka prosta piłka, a nie. Dobra, on mi oddał piłkę. Trochę głupio z jego strony. Ale co, jak... Jak chce, tak no to bierzemy, nie? No, bumpa lecę. Dobra, teraz mam piłkę.
Dobra, uff, ale udało się, ale to też jakieś misplaye totalne. Dobra, kolejne rozbicie. Ja sobie teraz fejkuję, ogólnie to jest dobra taktyka na jedynkach. Że to się sprawdza. Darmową piłkę masz w ten sposób. Chyba że podjedzie. Dobra, ale i tak wyszło spoko. On to ode mnie dał. To ja sobie tutaj mogę to skontrolować. Dobra, niestety zabrał mi to. Dobra, jakieś tam odbicie jest. I od razu muszę do tego wyskoczyć, jak nie chcę, żeby mi strzelił. Dobra, i teraz nawrotka. Spoko. Oj, oj, nie, jak to się odbiło, najgorzej dla mnie. Dobra, ja od razu na bramkę lecę, bo on może to strzelić. Uff, ale save close. Dobra, on mi znowu oddaje piłkę. To jest za słabe. Ale dobra, przynajmniej mam trochę luzu. Już minuta, no niecała została. Więc mogę sobie trochę tak przyhamować, nie? Bardziej defensywnie zagrać. Ale jak zostawia takie piłki, no to można też atakować go. On przed teraz zostawił piłkę taką, która wejdzie w bramkę, bo nie strzeliłem, spajacowałem się. Mogłem to strzelić od razu. O nie, nie no nie mówcie, że teraz comeback będzie. Dobra, łatwo. Nawet bez boosta sobie czasami lepiej warto z piłką zostać. Czasami nie trzeba boosta, żeby ograć przeciwnika. Dobra, na pięćdziesiąt tak jadę. On chyba nie powinien tego strzelić. Nie ma za bardzo jak. No i mam pierwszy meczek wygrany. Nasz ostatni przeciwnik miał w ogóle Championa trzy, więc chyba nie jest aż tak źle, jak myślałem z tą rangą. Bo ja chyba kończyłem sezon z jakimś C dwa na, na jedynkach. Dobra, to będzie trochę riski to, co ja robię. Aczkolwiek pojadę na bumpa. O i serio? Nie, z-, nie zbumpowałem go, ani nie zniszczyłem? Dobra, ja nawet tutaj po boosta tego dużego nie jadę, bo jest groźnie. Okej, on mi oddał piłkę. Spoko. Od razu. Dobra, on leci. Prawdopodobnie mi piłkę odda. Tak. Czekam, aż podjedzie. O kurde, jak wyskoczył. Do piłki, a to wejdzie. Nie, nie potrzebuję po tego boosta, mogę od razu lecieć. Dobra, tak zagram sobie.
Dobra. <laughs> Trochę disrespektu wleciało, ale to bardziej było to, że nie mogłem piłki skontrolować, niż żeby go spajacować czy coś. <laughs> Ale śmiesznie wyszło. Dobra, i on mi oddał piłkę tak naprawdę. Ja sobie zaczekam na bounce'a. Dobra, o Boże, jak ja pajacuję. Dobra, <laughs> jest naprawdę pajacerka w tym meczu. Dobra, boosta mam tutaj sobie. Dobra. I teraz to jeszcze zagarnąć tak i łatwo. Okej. Lecimy. Ze strzałem, ale chyba nie wyjdzie. W ogóle jeszcze powiem od razu, jak pamiętam, że ostatnio właśnie więcej trochę streamuję, bo mam tylko harmonogram ogólnie w poniedziałki, ale w tym tygodniu były trzy streamki, więc jeśli ktoś nie wiedział, to jeszcze zapraszam do zostawienia tam e, followa na Twitchu, żeby widzieć, jak się pojawia, ale też na Discordzie są powiadomienia. Ja to tak o zrobię. Nie no, głupie to było, totalnie to było głupie. Mogłem sobie kamerę do tyłu tak wziąć, ale się zagadałem i nie pomyślałem. Dobra. Muszę od razu do tego wyskoczyć. I tutaj też od razu, żeby mi nie zabrał tego. Dobra, jest to open goal. Let's go. Muszę powiedzieć, że ten przeciwnik trochę bardziej jest oporowy od tamtego. Muszę się trochę bardziej postarać. Fake kick-off. Kurde, znowu zobaczył. Ale wybił to wysoko. No teraz nic z tym nie zrobi. No, podjedź tutaj. Dobra. Od razu próbuję ze strzałem. <gasps> Kurde, a za wolno to było trochę. Kurde, dobrze challenge'ował szybko. Czy tego będzie? Niestety. I od razu do tego wyskoczę. I się wywalę. No to czasami się tak zdarza, że się wywalisz. Zwłaszcza u mnie na jedynkach. I openałem. Nie wierzę, jak, ile ja openów nie trafiłem w tym meczu. No. Ej, serio? To jakiś joke? Dobra, ja od razu do tego wyskakuję. Jak ogólnie przeciwnik uderzy piłkę, także się podbije, to jest dobry moment na challenge'owanie jej. Bo ciężko jest wtedy mu jeszcze raz to odbić od razu. I od razu ze strzałem. Powinno siąść.
Nope.
A jednak nie. <laughs> Matko bosko. To musi wejść. Nie, nie wierzę. I to wejdzie chyba. No weszło niestety. Muszę teraz na szybko dwa gole strzelić, żeby wygrać. Tylko czy się uda. Dobra, nie będę nawet go fejkował, bo to nie działa na niego. O kurde, ale kick-offa Źle zrobiłem. Nie, nie ma sensu tego dalej, bo trzech goli nie zrobię. Więc no niestety ten drugi meczyk przegrany. No ale G G, dobrze grał, lepiej ode mnie, ja się dużo razy wywaliłem. No i dobra, takie dwa meczyki dzisiaj. Jeśli film wam się spodobał, to dajcie znać. Też zapraszam na Discorda, fanpage'a na Facebooku, no i Twitcha tam też streamuję, więc zapraszam tam do zostawienia followa. A ja wam dziękuję za oglądanie, cześć.